Czy funt brytyjski może kosztować dziesięć złotych i dzięki temu Polacy z Wielkiej Brytanii będą bogaczami? Czy Polacy z Wielkiej Brytanii staną się bogaczami, gdy funt będzie kosztował dziesięć złotych? To oznacza, że jeżeli ktoś będzie zarabiał pięć tysięcy funtów w Wielkiej Brytanii miesięcznie na rękę netto, będzie oznaczało, że zarobi pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Czy jest to możliwe, aby zarabiać pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie w przeliczeniu z funtów na złotówki? Otóż niegdyś już była taka sytuacja, że w Wielkiej Brytanii zarabiało się bardzo dużo pieniędzy w porównaniu do tego, co się zarabiało w Polsce. Przede wszystkim była to sytuacja yy, około dwadzieścia lat temu, gdy funt brytyjski był bardzo, bardzo drogi. Kosztował siedem złotych, a nawet chwilowo prawie osiem złotych. Taka była sytuacja. Zaś w Polsce wynagrodzenie było bardzo niskie. Więc no, była sytuacja, w której gdy w Polsce wynagrodzenie minimalne wynosiło około pięćset sześćset złotych miesięcznie na rękę, bo takie były wynagrodzenia dwadzieścia trzy cztery lata temu. Tyle się właśnie w Polsce zarabiało. Wynagrodzenia minimalne oscylowały w granicach pięciuset sześciuset złotych, a lub też siedmiuset złotych, a prostą kalkulacją możemy obliczyć, że gdy coś kosztuje siedem złotych, a się, znaczy się, gdy funt kosztuje siedem złotych, a zarabia się siedemset złotych, no to samo przez się zarabiamy tylko sto funtów. Więc w rzeczywistości były czasy już w Polsce i w Wielkiej Brytanii, że no w Polsce zarabiało się pięć sześć razy mniej. No ale jest pytanie, czy to się dzieje dzisiaj? Nie, dzisiaj to się nie dzieje. Już dawno skończyły się tego rodzaju czasy. No i jest pytanie, czy funt brytyjski może kosztować dziesięć złotych, czy raczej będzie kosztował cztery złote, trzy złote. Jedno jest pewne. Na dzień dzisiejszy funt brytyjski zapada się co najmniej do złota. Proszę zobaczyć, tutaj mamy tego funta brytyjskiego do złota. No to funt brytyjski, tak jak inne waluty, tracą mocno do złota. Tak jak dolar amerykański, tak jak euro. Proszę bardzo, mamy tutaj nowy rekord ceny złota w funcie brytyjskim. Proszę bardzo. Nowy rekordzik. Tutaj mamy godzinny wykres o kilka tam funcików, dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć funtów. Wcześniejszy rekord to było tutaj o dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden funtów, czyli trzy funty więcej. Niedużo, no ale to jest szczyt szczytów, prawda? dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery funty. Jak na razie, no, e, e, czy złoto mocno rośnie, ale dzisiaj nie o polskiej złotówce. E, przepraszam, dzisiaj nie o złocie, tylko o tym, czy funt może kosztować dziesięć złotych, czy raczej będzie kosztował dwa złote. E, e, ja powiem tak, funt brytyjski może kosztować i dwa złote, no i funt brytyjski może kosztować i dziesięć złotych.
Taka jest rzeczywistość, tylko pytanie jest takie, ile tych złotówek w Polsce wtedy się będzie zarabiać. Bo były czasy, rzeczywiście, były czasy, to było dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, gdy proszę bardzo, na przykład w Wielkiej Brytanii mogłeś zarobić osiemset funtów miesięcznie, zarabiało się osiemset funtów miesięcznie, a w tym samym czasie w Polsce zarabiało się siedemset złotych miesięcznie. Tylko że funt wtedy był po siedem złotych, to oznacza, że Polak zarabiał sto funtów tygodniowo. No takie były czasy, ich dużo nie było, długo było, znaczy się dużo było tych czasów, e, taka była rzeczywistość i wtedy zarabiało się osiem razy więcej w Wielkiej Brytanii, pi razy drzwi za tą samą pracę, co w Polsce. Takie były czasy. Proszę bardzo, czyli zarabiało się osiemset procent więcej w Wielkiej Brytanii niż dzisiaj. E, Proszę zobaczyć, tutaj sobie pojedziemy i zobaczymy, e, proszę bardzo, G B P, G B P, P L N. No i tutaj mamy wykres e, polskiego złotego do funta brytyjskiego i na tym wykresie mamy co? cztery dziewięćdziesiąt dziewięć e, dzisiaj. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, bardzo proszę wszystkich o subskrybowanie kanału, o klikanie łapeczek w górę, merytoryczne komentowanie. A zanim przejdę dalej, wezmę tutaj dzisiaj łyczka herbatki, bo to raz herbatka, raz kawka. Dzisiaj mam łyczka herbatki. No i jedziemy dalej, szanowni Państwo. Herbatka też jest bardzo dobra na różne sposoby. No i proszę bardzo, jedziemy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dzisiaj. I proszę bardzo, tutaj w roku dwa tysiące piątym, tu mamy dwa tysiące czwarty, wtedy weszliśmy w dwa tysiące czwartym czy tam piątym, w dwa tysiące piątym chyba otworzyli granicę i tutaj mamy akurat ten wykres się kończy, mamy akurat siedem złotych. No nie? Wtedy płace minimalne w Polsce właśnie oscylowały w bardzo niskich poziomach. Wtedy płaca minimalna oczywiście w Wielkiej Brytanii to nie wynosiło tysiąc pięćset funtów, a było to siedemset funtów, czy tam sześćset funtów, czy osiemset funtów. No ale to było dalej osiemset funtów, ale funt widzimy tutaj, ja to zaznaczę, yy, kosztował, proszę bardzo, kosztował siedem złotych, kosztował siedem, ale potem spadł do czterech złotych, tak? Spadł do czterech złotych, spadł do czterech złotych, więc te zarobki w Polsce bardzo szybko rosły, przeliczone w funtach brytyjskich. Ale taka jest prawda, no że były czasy, że w Polsce zarabiało się naprawdę osiem razy mniej, czyli w rok pracy w Wielkiej Brytanii można było zarobić to, co w rok tej samej pracy w Polsce, ale jeżeli pracowało się na dwie zmiany, to w jeden rok w Wielkiej Brytanii były takie czasy, były takie czasy, że w rok w jednej, w, w rok w Wielkiej Brytanii pracując na dwie zmiany, można było zarobić to, co na płacy minimalnej, uwaga, w szesnaście lat. <laughs> No to się już skończyło oczywiście. I mówię na serio, jeżeli ktoś wtedy pracował w Wielkiej Brytanii, Yy, na przykład od poniedziałku, siedem dni w tygodniu wystarczyło pracować, po jedenaście dwanaście godzin, no i na przykład zamiast ośmiuset funtów zarabiało się tysiąc sześćset funtów, albo dwa tysiące funtów, albo dwa tysiące dwieście, w zależności na jaki ten. I za taką samą na przykład w pracę w Polsce płacono tylko na przykład siedemset złotych, prawda? W Wielkiej Brytanii wtedy zarobiłeś szesnaście tysięcy złotych, a w Polsce siedem złotych, siedemset złotych. No takie były czasy. Tak, tak. Proszę bardzo. Tutaj mamy tabelę wynagrodzeń w Polsce. Żeby w to uwierzyć, to proszę bardzo, pojadę tutaj do góry. No i mamy rok pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Płaca minimalna w Polsce to cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, czyli około tysiąc sto pięćdziesiąt euro, ale to jest oczywiście płaca brutto, bo netto to jest znacznie niższa, a prawdziwe brutto to jest tam pięć i pół tysiąca, czy tam sześć. No i jedziemy dalej, ale jedziemy na dół i widzimy, że te wynagrodzenia to tak, to one tak teraz rosły, urosły moc do tego poziomu, bo inflacja, bo to, bo tamto, no ale w dwutysięcznym roku, proszę bardzo, wynagrodzenie minimalne wynosiło siedemset złotych brutto, tutaj było siedemset sześćdziesiąt złotych brutto, to było osiemset złotych brutto, to było osiemset dwadzieścia cztery złote brutto, to było osiemset czterdzieści dziewięć złotych brutto, to było osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli patrzcie, od roku dwutysięcznego do właściwie roku, do roku dwa tysiące siódmego wynagrodzenie w Polsce wynosiło siedemset, od siedmiuset do dziewięciuset złotych, właśnie dziewięćset trzydzieści sześć dopiero w siódmym, do dwa tysiące szóstego nawet nie przekroczyło dziewięćset złotych, tak? No i wtedy, gdy to euro, wiecie, w dwa tysiące czwartym było, znaczy ten funt był po siedem złotych, tutaj widzimy osiemset dwadzieścia cztery złote, wcześniej to było osiemset, siedemset, no zarabiało się sto dwadzieścia funtów, prawda? sto dwadzieścia funtów, ale też chwilowo funt był bardzo drogi, prawie osiem złotych kosztował. Więc tutaj rzeczywiście w Polsce się zarabiało sto, sto pięćdziesiąt funtów, więc jeżeli ktoś w Wielkiej Brytanii na przykład zarabiał tysiąc pięćset funtów, no to zarabiał dziesięć razy więcej niż jedna osoba w Polsce na płacy minimalnej. No to były kurioza, prawda? To się już skończyło, no bo proszę bardzo, i złotówka się umocniła. Gdyby ona się z powrotem umocniła do czterech złotych jak w roku dwutysięcznym, proszę bardzo, tutaj w dwa tysiące siódmym, proszę bardzo, tutaj się złotówka umocniła. Tutaj mamy ten tutaj ósmy rok, dziewiąty, siódmy, prawda, ona się tu umocniła z siedem na cztery, tak? Więc już w dwutysięcznym, proszę bardzo, tutaj pokażę, już w dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące ósmym roku funt był po cztery złote. I co to oznacza? Ano to oznacza, tutaj mamy dwa tysiące ósmy rok, że zarabiało się tysiąc sto dwadzieścia sześć, czyli już zarabiało się trzysta funtów, tylko że to są sumy brutto, prawda? Bo jeżeli tutaj mamy, wiecie, osiemset złotych, no to, to tam sześćset złotych była na rękę, czyli właściwie mniej, nawet dziewięćdziesiąt funtów się zarabiało, prawda? Nawet dziewięćdziesiąt, bo to są sumy brutto. Zarabiało się dziewięćdziesiąt funtów, niektórzy zarabiali dziewięćdziesiąt funtów, osiemdziesiąt funtów, sto funtów, sto dwadzieścia funtów. Takie były wynagrodzenia. Nie, nie, nie dużo, prawda? Bo ja pamiętam, że wtedy tam rok dwa tysiące trzeci, czwarty to były wynagrodzenia też po dwa tysiące złotych czy coś takiego, no nie?
No takie były czasy, szanowni państwo, że tak się zarabiało. I teraz jest pytanie, czy zarabia się dzisiaj tyle samo, czy można zarobić aż takie sumy. No i wystarczy wziąć tutaj, o, i mamy te cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych, prawda? cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych. W Polsce zarabia się około trzy tysiące pięćset, minimalna to jest trzy tysiące pięćset. trzy tysiące pięćset, prawda? A w Wielkiej Brytanii to jest chyba płaca minimalna to jest tam tysiąc pięćset funtów netto razy te cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, dzisiaj cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie jest ten wykresik cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jest, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no to się zarabia w Wielkiej Brytanii dzisiaj siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych, podzielić na trzy tysiące pięćset, to się dzisiaj zarabia tylko o sto trzynaście procent więcej, czyli o raz więcej, tak, że w, w tamtych latach, ćwierć wieku temu, szanowni państwo, wtedy, gdy Polacy masowo wyjeżdżali, bo to było atrakcyjne. Gdyby była podobna sytuacja w Polsce dwadzieścia lat temu, dwadzieścia pięć lat temu, nikt do Wielkiej Brytanii by nie pojechał, nie było, nikt by tam nie pojechał, gdyby była taka, bo dzisiaj się nie opłaca pojechać do Wielkiej Brytanii, bo kto będzie jechał do Wielkiej Brytanii po to, żeby niby zarobić dwa razy więcej niż płaca minimalna w Polsce, tylko że w Wielkiej Brytanii będziesz skazany na płacę minimalną, a w Polsce no nie będziesz skazany na płacę minimalną, bo chyba nawet, nie wiem, w Biedronce i w Lidlu płacą więcej niż płaca minimalna, choć no wiecie, to jest tam, ich tam biegają ci, jedni biegają, drudzy nie, a tak zauważyłem, że ci, co biegają, to najszybciej odchodzą, prawda, a najdłużej tu pracują tacy, którzy nie biegają. Tak zauważyłem, prawda? Ci tacy, co mają wywalone, długo pracują w tych Biedronkach i Lidlach, a ci, co tak biegają, znaczy w Lidlu, o, ci to tam, ci to jak w jakimś, nie wiem, o, ci to tam muszą mieć oczy z tyłu głowy, tam ich ganiają. To, jak się eksploatuje pracownika w Lidlu, myślę, że jest to bardzo złe i bardzo niekorzystne dla naszej gospodarki, bo oni będą wtedy tacy zmęczeni i oni będą chodzili na te wszystkie zwolnienia, bo tak się zmęczą w tym obozie, znaczy się w tym yy, zakładzie, ach, zakład, obóz, <laughs> zakład, w tym, w tym sklepie, <laughs> w tym sklepie, szanowni państwo, yy, w tym zakładzie zamkniętym sklepie, co ja mówię, przepraszam, zmęczyłem się, szanowni państwo, jestem bardzo zmęczony w tym sklepie, no to my będziemy musieli im renty wypłacać, czyli oni, wiecie, tam pracują dla tego Lidla i oni tak pracują, że muszą biegać, wiecie, stres i oni potem bardzo, bardzo szybko będą musieli dostawać rentę, a na rentę musi płacić polski podatnik, czyli my dajemy na przykład takim, trzeba wyeliminować w Polsce takich pracodawców, moim zdaniem, jak Lidl, który eksploatuje w ten sposób swoich pracowników, bo ja nie widziałem w żadnym innym polskim sklepie mocniej eksploatowanych pracowników niż w Lidlu.
No nie widziałem po prostu. No nie widziałem. Moim zdaniem oni bardzo będą zmęczeni i tak dalej. Moim zdaniem to powinno się skończyć, bo oni będą chodzili na renty, a rentę płaci polski podatnik. Czyli wiecie, jeżeli jest korporacja, która eksploatuje skrajnie swojego pracownika, to ma takiego niewolnika, z którego wyciśnie wszystko, mało mu płaci, a na rentę będzie płacił polski podatnik jak ostatni frajer. I dlatego są ceny na przykład takie czy owakie. Tak więc tutaj mamy taką sytuację. No i dzisiaj widzicie, no płaca minimalna na rękę to jest tylko sto procent więcej w Wielkiej Brytanii. Wiecie, nikt by nie pojechał do tej Wielkiej Brytanii. I teraz jest pytanie, co by musiało się stać, żeby w Wielkiej Brytanii znowu się zarabiało osiem razy więcej niż w Polsce, jak tam w latach dwutysięcznych, tam dwa tysiące pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Co by się musiało stać? A no to by musiało się stać, że ta płaca minimalna trzy tysiące pięćset złotych, to ona by musiała być wtedy razy osiem, prawda? Eee, czyli w Wielkiej Brytanii płaca minimalna na polskie złotówki musiałaby wynosić dwadzieścia osiem tysięcy złotych. <laughs> Dwa, czyli nie siedem tysięcy, a dwadzieścia osiem tysięcy złotych. No i jak to teraz to pomnożyć? To wtedy moglibyśmy to pomnożyć razy półtora te tysiąca funtów. To wtedy nam wyjdzie, że funt by musiał być chyba tak, po osiemnaście złotych musiał być. osiemnaście sześćdziesiąt sześć razy tysiąc pięćset, ta, po osiemnaście złotych by musiał być, nie? Czyli, żeby, wiecie, to, no to była taka... Generalnie w Polsce zarabiało się więcej, wiecie, ja za mało lata zarabiałem więcej, ale były, no ludzie na tych wsiach i tak dalej zarabiali, no przecież tak się zarabiało, no dużo ludzi zarabiało po prostu, no i tyle, no tak było, no w roku dwutysięcznym i tak dalej, no tak po prostu było. Jak ktoś tego sobie nie jest w stanie przypomnieć, to jest jego sprawa. Tutaj mamy dane, bo ludzie, ja wielu ludziom mówiłem na przykład coś takiego i nie wierzą. Mówię i sprawdź, zobacz. Tak, i co to znaczy, że polska złotówka, gdyby miały wrócić takie czasy jak od roku dwa tysiące do dwa tysiące siódmego, to polska złotówka musiałaby się zawalić do osiemnastu złotych za funta brytyjskiego. Oczywiście z zachowaniem tego, że jest taka płaca minimalna, taka i owaka, nie? Czyli nawet jakby się złotówka zawaliła do dziesięciu złotych, to byłaby sytuacja, w której i tak nie będzie się zarabiać tak dużo w porównaniu do tego, jak się zarabiało w porównaniu do polskich płac we Wielkiej Brytanii. Tak? Taka to jest, szanowni państwo, odległość, to jest szokująca odległość, ciężko w to wszystko uwierzyć, ale tak ciężko Polacy właśnie pracowali, tak żeśmy ciężko pracowali za granicą, tak żeśmy ciężko pracowali w Polsce za nędzniki i tak dalej, że no, żeśmy zbili tą odległość, to nam nikt tego nie dał, my sobie to wypracowaliśmy ciężką pracą przez ostatnie ćwierć wieku, taka jest praca, harowaliśmy jak woły, I dlatego tak jest, tylko że widzicie, taki na przykład Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, oni nie wiedzieli, oni tak zbytnio nie wiedzą skąd, moim zdaniem, moim zdaniem oni nie wiedzą, skąd pochodzi pieniądz, bo oni całe życie są, to Morawiecki to bankster, ba, ba, bankowiec, tak, a, ma, a Kaczyński to co? Całe życie urzędniko-polityk, czyli całe życie za nasze, wiecie, to tam nikim chyba w życiu, nikt, on chyba nie ma żadnego doświadczenia życiowego, biznesowego, nic, on tylko taki P Z P, tfu, no taki politruk taki, politruk taki teoretyczny, politruk taki, wiecie, warszawski taki, yy, yy, niektórzy ich nazywają, ja nie wiem, dlaczego ich się nazywa inteligentami warszawskimi, nie wiem, ja, ja ich nazywam darmozjadami warszawskimi, prawda, ja, ja, darmozjadami, po prostu to są darmozjady moim zdaniem, bo jest taki dziennikarz i on nazywa tych takich podobnych, podobnych to, tam w Warszawie, że to taka inteligencja warszawska, prawda? A ja ich nazywam darmozjad, darmozjady warszawskie, szanowni państwo, bo oni w większości nigdy nie pracują, to wszystko są urzędnicze, wiecie, jak za P Z P R-u, wiecie, resortowe po prostu takie dziobaki. Oni tylko żreć umią za nasze, prawda? Oni nic nie umieją innego, szanowni państwo. I dlatego im tak zależy, żeby utrzymać się u władzy, bo oni nic innego nie umieją. O to chodzi, prawda? No i o to chodzi, że Morawiecki i Kaczyński w to wszystko uwierzyli, że jesteśmy takie bogate, bo oni nie wiedzą, skąd się bierze w rzeczywistości pieniądz, jak trzeba ciężko pracować na pieniądze. No i Morawiecki i Kaczyński zaczęli rozdawać tu pieniądze, tu pieniądze, tam pieniądze i tak zaczęli rozdawać, tak niszczyć, że nie wiedzieli, skąd się biorą pieniądze, prawda? I nawet rozdali na odchodne, Morawiecki rozdał bardzo dużo pieniędzy ludziom spoza Unii Europejskiej, prawda? O wartości około kilkadziesiąt tysięcy rozdań zrobił, o wart- jedno o wartości nowego Mercedesa ludziom spoza Unii Europejskiej. Nie tam, wiecie, z ludźmi, którzy mamy umowy czterdziestoletnie, nie Grekom, tam Włochom, nie wiem, Szwedom, tam, nie wiem, Portugalczykom, czy tam, nie wiem, Czechom, czy tam Słowakom, prawda, czy Litwinom. Nie, ludziom spoza Unii Europejskiej, no. No bo w to wszystko uwierzyli, w tą całą propagandę, tak? I nawet uwierzyli, że w Polsce Polacy mogą pracować przez piętnaście lat, gdy, czy dwadzieścia lat i, i zacząć dostawać emerytury w wieku na przykład pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu lat. A wiecie, w Wielkiej Brytanii jest taka sytuacja, że ci ludzie bardzo długo pracują i bardzo dużo teraz trzeba pracować i ogólnie, prawda, na świecie jest taki trend. A w Polsce uwierzyli Polacy, że wystarczy pracować dwadzieścia lat, tak? I można dostawać emeryturę na przykład od pięćdziesiątego roku życia do setki i skądś te pieniądze, bo oni sobie na to zapracowali, prawda? No tak uważają, że taki jest świat, bo to są, szanowni państwo, wszystko socjalisto-komuniści. <laughs> Oni nie wiedzą, skąd się biorą pieniądze. Komuch nie wie, skąd się biorą pieniądze i socjalista. On wie, że pieniądze się biorą, że zabrać komuś i komuś dać, prawda? To są takie harpagany mentalne, intelektualne. O, o intelektualiści, dar-, harpagany, darmozjady, ja tak ich nazywam, prawda?
Żadni tam intelektualiści, tylko darmozjady, harpagany, prawda? Harpagani tylko chcą, prawda? Generalnie, no i wiecie, może dojść rzeczywiście do takiej sytuacji, że, że to się wszystko w Polsce tak zawali, że wiecie, naprawdę może tak być, że się skończy tym, że będzie ta złotówka po osiemnaście złotych, ale no może tutaj ludzie dojdą do jakiegoś rozumu, prawda? I w to się nie stanie. Jedno jest pewne, w Turcji to się stało, w wielu innych krajach też się to stało, prawda? Eee, ale chciałbym być takiej dobrej, wiecie, no, znaczy dobrej, proszę bardzo, jeżeli chodzi, wiecie, pamiętajmy o tym, że pamiętajmy o tym, że w Wielkiej Brytanii, co prawda, emerytury dalej są na przykład dw-, półtora raza wyższe, tylko że w Wielkiej Brytanii tą emeryturę dostajesz dopiero w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, a zaraz sześćdziesięciu ośmiu. W Polsce dostaniesz tą minimalną dwa tysiące czy dwa i pół, czy tam większe masz to trzy, ale już w wieku sześćdziesięciu lat i dodatkowo możesz sobie pracować. Ta minimalna w Polsce jest znacznie niższa niż minimalna w Wielkiej Brytanii, tylko że ją już dostajesz w Polsce w wieku na przykład sześćdziesięciu lat, pięćdziesięciu pięciu, a w Wielkiej Brytanii dopiero w wieku sześćdziesięciu ośmiu i na przykład jak, jak ci mało, że jest mała, no to sobie możesz w Polsce pracować, prawda? Ale tam musisz pracować, tak? Więc tu w Polsce dostajesz od sześćdziesiątego roku życia na przykład dwa tysiące i sobie możesz pracować dalej, nie? A tam da, musisz pracować, żeby dostać potem ewentualnie w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, jak się doczołgasz, prawda, do tego wieku, no nie? Tam doczołgasz, dopełzasz się, to dostaniesz, tak? Taka jest rzeczywistość, wiecie, nawet w Stanach Zjednoczonych jest niższy wiek emerytalny niż yy, w Wielkiej Brytanii. Nawet w Stanach Zjednoczonych jest niższy wiek emerytalny niż w Wielkiej Brytanii, mimo tego, że w Stanach Zjednoczonych zarabia się znacznie więcej pieniędzy niż w Wielkiej Brytanii. Ostatnio sprawdzałem, wiecie, przede wszystkim nieruchomości w Houston, w Teksas są chyba cztery razy tańsze jak w Wielkiej Brytanii, a wynagrodzenia są dwa razy wyższe w, Wiel- w Houston, w Teksas, prawda? Wiecie, do tego ciepła pogoda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc wiecie, tu jest to wszystko, to wszystko jest tak, e, może pójść w jedną, może pójść w drugą. Generalnie w Polsce, e, Polska ma gigantyczny potencjał, żeby coś takiego się nigdy nie stało, prawda? Że nigdy nie stało. Oczywiście, wiecie, ZUSy dalej są gigantyczne, podatki w działalności się niszczy, prawda? Dalej w Wielkiej Brytanii łatwiej prowadzić biznes, co do tego nie ma żadnej wątpliwości, prawda? Pod wieloma kątami. Tak, ale no to w Polsce, Polska w rzeczywistości z dnia na dzień mogłaby, yy, wprowadzając taki system na przykład emerytalny, jak w Wielkiej Brytanii, to moglibyśmy mieć prawie dwa razy wyższe emerytury dzięki temu, no i zarobki nasze by nie wynosiły na rękę trzy tysiące pięćset, a by wynosiły pięć tysięcy złotych, czyli wiecie, w Wielkiej Brytanii to by się zarabiało tylko trzydzieści procent więcej nominalnie, śmieszne, prawda? Tak? Więc słuchajcie, generalnie jest tak, że funt brytyjski dzisiaj to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale funt brytyjski już dawno mógłby być w Polsce po cztery złote albo po trzy złote.
Taka by mogła być sytuacja, prawda, gdyby nie zawalono złotówki po dwa tysiące ósmym roku, no bo proszę zobaczyć, co tutaj się stało, a co się stało. Proszę bardzo, to jest wykres tej polskiej złotówki, no i ta polska złotówka jest tak, tak to wygląda z tą polską złotówką, że po tym dwa tysiące piątym roku, w dół do siódmego roku, funt brytyjski się zawalał właściwie, on był mocny wtedy do wielu walut, i do dolara, i do euro, i do innych walut, i do złotówki, do ilu, wielu walut, no i on się zawalił, tak jak do złotówki się zawalił. Z ośmiu do złotówki spadł z osiem na siedem, sześć, pięć, cztery, nie? Tylko że do złotówki potem wzrósł, to są lata całe, prawda? Wzrósł, no i dzisiaj jest na poziomie pięciu złotych, czyli średnia. Ale do innych walut ten funt brytyjski idzie pyk, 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 pyk. On tak wygląda do juana chińskiego, do czeskiej korony i tak dalej. Do wielu walut właśnie tak wygląda. I gdyby polska złotówka się z powrotem nie zawaliła, dzisiaj, dzisiaj funt brytyjski cztery złote to powinna być normalna cena, a jak nie, to nawet trzy. Nawet, wiecie, to, to jest, wiecie, no i to, i to jest fakt. Tylko że po prostu w Polsce jest taka korupcja, tak się rozdaje, tak się zabiera pieniądze Polakom i tak dalej, wiecie. I dlatego tak nie jest. Pieniądz jako tako, złotówka nie jest szanowana przez naszych polityków. No nie jest szanowana w ogóle, prawda? Więc Polska naprawdę stoi przed dobrą przyszłością, taką jakby gospodarczą, jeżeli coś tu się geopolitycznie nie, nie popartoli, prawda? No ale, no jeżeli będą dalej, wiecie, tutaj w tym chocholim socjalistycznym tańcu tańczyć, to rzeczywiście możemy wrócić kiedyś do czasów, jakie były w roku dwutysięcznym, chociaż wiecie, ciężko w to uwierzyć, no ale to były takie czasy, że to takie były czasy, że wtedy, gdyby to przerzucić na dzisiaj, chociażby tak teoretycznie, to były takie czasy, że, no, że złotówka dzisiaj by się zawaliła z tych pięciu złotych za funta do osiemnastu złotych za funta. Ale co by się wtedy stało? No, szanowni państwo, co by się stało? No to Polska, Polacy by się ocknęli i mogliby naprawić tą wtedy walutę, prawda? Ale w międzyczasie i ona mogłaby wrócić znowu do pięciu złotych jakimś cudem, czy tam do siedmiu, ale chyba, żeby byśmy weszli do euro, ale no też by musiała tu ustabilizować. Ale w międzyczasie, jeżeli ktoś ma na przykład zgniłą ruderę w Londynie za pięćset tysięcy funtów, to ta zgniła rudera za pięćset tysięcy złotych funtów w przypadku, gdy funt jest po osiemnaście złotych, kosztowałaby na, w przeliczeniu na złotówki dziewięć milionów złotych, nie? Nie pomijając, co by się działo wtedy z cenami nieruchomości.
To za jedną ruderę z Wielkiej Brytanii można by było kupić w Polsce, jeżeli byśmy liczyli, że małe kawalerki na przykład po trzysta tysięcy złotych, małe, nie? Że po trzysta tysięcy złotych, to byśmy mieli z tego, szanowni państwo, trzydzieści małych kawalerek, nie? No mo- może być chwilowo taki czas, szanowni, może być, no, no może jak spartolimy, jak tutaj fircyk warszawski nas wyfircykuje, szanowni państwo, no tak może być. No, ale tutaj to różnie bywa, no to nie wiemy, jakich partaczy będziemy mieli, prawda? No mamy partaczy dzisiaj, no ale mogą być jeszcze więksi partacze, prawda? Bo to w Polsce to partacz partaczem partacza pogania. Wiecie, w Polsce I Q skrajnie spada, bo niegdyś ludzie z wysokim I Q stąd wyjeżdżali, no to, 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 no to jak miałeś wysokie I Q i widziałeś, że ktoś zarabia sto dolarów i ty sobie możesz, mówisz, ja se wsiądę w Ryanaira, ja se będę zarabiał tysiąc dolarów. No to człowiek z wysokim I Q sobie myślał, o ty frajerze, ja stąd jadę, prawda? No tak, no bo to tam dziesięć razy więcej zarabiał, no takie były czasy, prawda? Ale te czasy się skończyły, więc ludzie z wysokim I Q już nigdy nie pojadą do Wielkiej Brytanii w danym momencie. Ale wyobraź sobie, że akurat funt po osiemnaście złotych, a no to ludzie z wysokim I Q będą chcieli pojechać do Wielkiej Brytanii, prawda? No ale wiecie, to jest mało prawdopodobne, że coś takiego będzie. No wiesz, jak dzisiaj by funt był po dwadzieścia złotych i w Wielkiej Brytanii płaca minimalna by była dziesięć razy wyższa niż w Polsce dzisiaj, no to kto by nie chciał pojechać do takiej Wielkiej Brytanii zarabiać dziesięć razy więcej, tylko że to jest mało prawdopodobne. No ale jest to prawdopodobne oczywiście w jakimś tam sensie, prawda? Jeżeli to było kiedyś, to by mogło być dzisiaj, no ale jest to mało prawdopodobne. No musiałby ktoś bardzo mocno spartolić. No, wtedy mi się zdaje, żeby to wróciło, bo, bo szybko ta złotówka by się umocniła. Znaczy, weszlibyśmy pewnie do euro, jeżeli w ogóle jeszcze by istniała Europa, bo w jakich to warunkach taka złotówka miałaby się uwalić do dwudziestu złotych. Jakichś n-, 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 niedobrych, prawda, dla Polski. No i widzicie, o co chodzi. No o to chodzi, że wtedy, widzicie, przez chwilę może być czas, że rzeczywiście, że rzeczywiście funt brytyjski mógłby być po dwadzieścia złotych, osiemnaście złotych, i w, no bo takie były czasy. Już były takie czasy. Yy, I wtedy szybko by to się mogło odwinąć, bo ludzie by sprzedawali, by kupowali w Polsce, jeżeli nieruchomości by nominalnie do dolara amerykańskiego, do tego funta też yy, nie wzrosły, prawda? No to za jeden zagrzybiały dom w Londynie miałbyś trzydzieści kawalerek w Polsce. No proszę sobie to wyobrazić. Niesamowite to by było, prawda? Więc ten kapitan by wrócił, ta złotówka by się z powrotem umocniła. No takie mogą być myki. Oczywiście, ja mówię ciągle wprost, że polska gospodarka jest wy-, wystarczająco silna. Polski naród w Polsce i w Europie jest tak liczny i tak silny gospodarczo. Naród, ja ciągle mówię nie o pa-, ja, ja jeszcze, ja specjalnie mówię nie o państwie, tylko o narodzie polskim, o ludziach pracujących. Na świecie jest nas tylu i tak dalej, prawda, że no to ciężko przełamać.
Więc moim zdaniem, y, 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 nawet jeżeli rządzą partacze, to chyba że bardzo duży partacze by rządzili, to polska złotówka powinna się umacniać, prawda? Funt brytyjski mógłby dzisiaj kosztować trzy pięćdziesiąt, trzy, dwa siedemdziesiąt, bez żadnego problemu. No ale nie kosztuje, bo rządzą nami partacze. No ale mogliby przyjść jeszcze więksi partacze, no i wtedy ta złotówka może rzeczywiście kosztować osiemnaście złotych chwilowo, a jeżeli ktoś myśli, że to są rzeczy, które nie mogą się wydarzyć, no to ja w takich, szanowni państwo, czasach żyłem, że w miesięczną wypłatę zarabiało się w Wielkiej Brytanii roczną wypłatę w Polsce, a za zgniły dom w Londynie rzeczywiście można było w Polsce kupić piętnaście kawalerek. Dzisiaj te czasy się skończyły. Ludzie o wysokim I Q nigdy nie pojadą do Wielkiej Brytanii, chyba że za bardzo dużo pieniędzy. Wcześniej ludzie o wysokim I Q wyjeżdżali, bo ludzie zachowują się tak, jakby kalkulowali, oni sobie wszystko policzyli, prawda? Oni sobie wszystko policzyli. Eee, no ale gdyby tak się stało, to jeszcze więcej ludzi z I Q by wyjechało. Teraz ludzie z wysokim I Q to sobie wyjeżdżają w ciepłe kraje, tam gdzie jest im miło i fajnie, gdy widzą w Polsce ceny nieruchomości i ceny kredytów na przykład, prawda? Inflację, no to widzą, obliczają sobie, myślą, o, to ja nie będę frajer, nie będę tyle wydawał w tej Polsce, prawda? I tutaj też jest punkt zapalny, szanowni państwo. Wyślijcie to do swojej mamy, do swojego taty, subskrybujcie, szanowni państwo, bardzo was o to proszę, bo te subskrypcje naprawdę są bardzo potrzebne, aby móc tworzyć więcej takich materiałów jak ten i inne. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.